Witam was po prostu na planie filmu Ścierwojad na D V D
Ja stary, teraz po prostu wyglądasz, jakby palmy były za tobą i jakbyś był Donem Johnsonem z Miami Vice.
Don Johnson by Vice.
No, dokładnie.
Ścierwojad. Nie pokaże mi pan domu?
Chwileczkę, stop. Mówisz kwestię na, na wejściu. Jeszcze ciebie nie widać, a
A! Dobra, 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 to nie, nie, nie powiedzieliście mi tego.
W oczach, kurwa, i w
To pamiętajmy, panie Cezary, o tej większej przerwie przy córce i z, zupełny brak uczuć z pana strony. Chciałbym usłyszeć. Uwaga!
jeszcze raz, wiesz, tak naturalniej, nie tak gwałtownie.
Trzeba odczekać się tak za szybko.
Jak, jakbyś patrzył na niego, ale o co mu chodzi, tam było zdjęcie, jakbyś tak myślał.
Mhm.
Dobra, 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 dobra.
Mhm.
Ostatnie zakłady, proszę państwa, przyjmujemy ostatnie zakłady.
No. Przede wszystkim zakład pogrzebowy. Ale herbatę pan zabiera.
Rozmawiałem z nią przy... O Jezu, nie pamiętam tekstu, przepraszam.
Dobra, stop. Mm.
Kto idzie? Ja mówię?
Yy, ja.
Też.
Akcja.
Pójdzie pan ze mną na sesję? Wieje wiatra, to dodaje ruinom uroku.
Ruiną ja jestem.
Stop. Jak to było powiedziane?
Ja sam jak te.
Jak sam
Ja sam
Ja sam jak ta
jak ta
jak ta
ruina.
ruina.
ruina, a ty mówisz, że po herbacie idę na sesję.
A, a zrób w pionie w tych ławkach, bo tutaj siedziała Krakowska.
Dobra.
A ona stała, jak czytała, więc y, tak zrób stojącej osobie zdjęcie, pionowe.
O właśnie tak.
Jak zrobisz zdjęcia, to teraz... Dobra, jeszcze raz. Jak zrobisz y, zdjęcia, to, y, to się wyjdź z kadru.
Dobra.
Dobra, zostań tak w tej pozycji.
Dobra.
Dobra, zostań.
Tylko żebyś się jeszcze przez chwilę tak pokiwał, dobra?
No, troszkę się tak właśnie pochwiej. Jeszcze na, jeszcze na aparat ewentualnie, dobra?
Jeszcze chwilę. Mhm. Tak.
O, super. Fajnie.
I znowu zdjęcie i troszeczkę się tam y, obśliźnij, jak
Troszeczkę się tam os osuń.
Dobra.
będziesz tam.
Mhm.
Jeszcze się nie przewracasz, ale...
Dobra.
Ale się tak
Dobra.
I
osuwasz lekko lewą
Dobra.
wychodzisz w prawo, tak?
nogą.
Tam.
Tak.
Dobra.
W prawo, tak, w prawo.
Dobra.
Cały czas jest kręcimy, więc akcja.
W prawo, czyli tam.
Tam, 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 nasze prawo.
W, two, w, to, w, nasze, w nasze prawo.
A, czyli to.
Od tej, od tej pozycji robimy twoje zdjęcie tych desek tutaj.
Dobra.
E, trzymaj tylko rękę na aparacie od spodu.
Dobra, okej.
No właśnie to, dobra.
Najpierw będzie to, potem będzie but i potem będzie detal na łapę.
Tak wyszło. Zdrada żony. To wszystko tego. Nie chcę o tym w ogóle mówić. Jeżeli pan chce zrobić zdjęcia świetne w środku,
Z, wie pan, rąbaniem głowy, bo nawet jak ja oglądam gdzieś jakieś tam relacje, fakt jaki jeden, wydarzy, to wie pan, ja też, uwaga, rąbię.
No dobra, ja nie mordowałem jeszcze. Bliżej jeszcze, wiesz. O, coś takiego. No, jeszcze raz. Kraj od razu.
Bo obrazek nie jest taki za bardzo.
Mhm. Jeszcze raz. Wolniej.
Ale się narąbałem.
Bardziej na wprost będzie musiał pan jednak. Na, na w tamtą stronę.
Tamtą stronę, panie.
Jezus Maria.
Przepraszam.
Dobra, cięcie. Powtarzamy.
Ja przepraszam, ja w pewnym momencie...
Okej, okej, w porządku.
Ja przepraszam, ja się za...
Ja to chciałem dociągnąć do końca, do końca.
zacząłem się śmiać, bo ja myślałem, że pani się śmieje. Ja mówię, no dlaczego?
To bardzo fajnie.
Ale ja, ja się zacząłem śmiać. W związku z tym nie wiem, czy to było widoczne, czy nie.
Wszystko było widoczne.